Słuchając dzisiejszej Ewangelii, musielibyśmy zadać sobie pytanie nie ile razy muszę wybaczyć, ale ile razy nie jestem w stanie wybaczyć. Dlatego, że nasza natura cały czas podpowiada nam, że niewybaczenie może być dla nas, dla człowieka, bardzo dobrą formą zadośćuczynienia. Nie wybaczam i już sam zabieram zadośćuczynienie za to, co ktoś mi wyrządził, za to upokorzenie, czy za jakieś ośmieszenie, czy za jakąś konkretną krzywdę. I dzisiejsze wezwanie do wybaczenia dla każdego z nas jest bardzo ważne, bo wychodzi naprzeciw tej naszej ludzkiej natury, która nieustannie powtarza nam: nie wybaczaj, nie wybaczaj. A dzisiaj jesteśmy zaproszeni, by spojrzeć na krzyż i zadać sobie pytanie, czy jestem w stanie wybaczyć chociaż raz.